Cześć, widzowie! Avengersi i Liga Sprawiedliwości pochodzą z dwóch osobnych uniwersów, przez co czysto teoretycznie ich spotkanie nie powinno być możliwe, jednak jest na to możliwość. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, czy Avengersi zawalczą z Ligą Sprawiedliwości. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. One Above All, czyli najpotężniejsza istota Marvela i stwórca wszystkich wszechmocnych bytów, jest tym samym, kim jest Presence z DC, który jest zupełnie tym samym wszechmocnym bogiem. I co więcej, Presence ma drugie imię brzmiące właśnie One Above All, a i istoty, które stworzyli, są niesamowicie podobne, jak na przykład Thanos i Darkseid, Sentry i Superman czy Batman i Iron Man, więc istota, która stworzyła Marvela, jest tą samą, która stworzyła DC, co widać na wielu różnych dowodach. Deadpool zna Batmana, wiele razy mówiąc „jestem Batman”, a przez to, że Deadpool wchodzi do MCU, to wiemy, że te uniwersa są połączone, przy czym Stan Lee mógł podróżować między światami, co widać po tym, jak pojawił się przy Młodych Tytanach, z których Cyborg później był jednym z członków Ligi Sprawiedliwości, więc istnieje nawet możliwość, że świat DC to inna wersja świata Marvela, w której wszystko potoczyło się inaczej i na przykład przodkowie Starków poszli w inną stronę, bo przecież pod względem innych światów w DC widzimy jedynie inne planety, a nie całe wymiary. Równie niemożliwe co spotkanie Deadpoola z Magneto jest walka Avengersów z Ligą, a jednak stało się to prawdą, a biorąc pod uwagę, że w komiksie Avengersi spotkali już Ligę Sprawiedliwości, daje nam ostatni dowód, że jest przejście pomiędzy Marvelem a DC, przy czym multiversum dzieli się na wiele sektorów, ponieważ jest nieskończenie wiele światów bajkowych, komiksowych czy realnych, co widać po tym, że Deadpool na pewno pamięta, co robił w komiksach, a w Lucyferze Lucyfer Morningstar w piekle przeszedł do kreskówkowego świata, który mógł być jakimś innym wymiarem właśnie o innej naturze. Wiedząc, że można przejść między uniwersami i formatami, to spotkanie dwóch bohaterskich drużyn jest jak najbardziej możliwe, ponieważ Batman spotkał się już z Punisherem, z którym walczył, z kolei innym razem Batman razem ze Spider-Manem połączyli siły i walczyli przeciwko Kingpinowi i Ghoulowi, z czego był także przypadek, w którym Człowiek ze Stali spotkał się z Hulkiem albo Kapitan Ameryka z Batmanem, a Joker odmówił współpracy z Red Skullem, co pokazuje, że możliwe jest chyba wszystko, co można sobie wymarzyć. W nowym składzie Avengersów będzie Spider-Man, któremu zdarzyło się już walczyć z Supermanem, z racji, że Lex Luthor wzmocnił Spider-Mana, aby był tak silny jak Superman i co więcej, Avengersi raz spotkali się z Ligą, zbierając razem włócznie przeznaczenia i rękawice nieskończoności, aby uratować swoje światy, gdzie Thor zawalczył z Supermanem, z których ten drugi okazał się nawet godny podniesienia Mjolnira, przez co MCU, aby mogli się spotkać, nie trzeba stosunkowo wiele, ponieważ trzeba, aby ktoś potężny otworzył przejście, a i Eternity powinien dać radę to zrobić. Podsumowując, Avengersi mogą skonfrontować się z Ligą Sprawiedliwości, znajdując odpowiednią moc, bo musieliby tak samo jak Gorr znaleźć Eternity i go o to poprosić, ale nie miałoby to raczej większego sensu, chyba że ktoś, kto przebija czwartą ścianę, chciałby do tego doprowadzić, a taką osobą może być Deadpool. A wy, widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co chcielibyście na kolejny film, jak i czy wolicie Avengersów czy Ligę. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!